Cześć, witam Cię, Irek Wróbel z tej strony WordPress dla początkujących.pl. W dzisiejszym tutorialu, czyli w dzisiejszej lekcji, pokażę Ci, w jaki sposób zrobić nagłówek dla Twojej strony internetowej, dla Twojego WordPressa. A żeby to zrobić, przede wszystkim najpierw spójrzmy, jaka wielkość tego obrazka będzie nam potrzebna. Jestem w tej chwili w zapleczu WordPressa. Używam standardowego szablonu, który jest dołączony do instalacji. I klikając po lewej stronie wygląd nagłówek, jest tutaj informacja, jakiej wielkości obrazki są użyte właśnie w nagłówku naszej strony internetowej. 940 pikseli na 198 pikseli. To trzeba zapamiętać. Teraz wchodząc na program Photoshop, bo tym programem będę się dzisiaj posługiwał, tym zresztą programem na co dzień się posługuję, a więc klikam File, otwórz nowy, 940 pikseli na 198 i jako tło mam ustawiony kolor biały. Wciskam OK, jest już ten główny szablon pokazany. Klikając tutaj na warstwę po prawej stronie, dwukrotnie klikam OK i pokażę Ci teraz narzędzie, dzięki któremu w bardzo łatwy sposób, zobacz, po kliknięciu w taką opcję gradient, dzięki właśnie temu narzędziu gradient mamy taką możliwość, żeby zrobić taki kolor, który przechodzi z białego na czarny. Takie eleganckie przejście. I teraz w tym momencie, w tym miejscu tutaj jest jeszcze możliwość zmiany tego koloru na jakikolwiek inny. W pierwszej opcji, w pierwszym kwadraciku jest możliwość wyboru kolorów, które są w standardzie tutaj pokazane jako główne kolory wybrane do pracy z Photoshopem. W tym momencie ja tutaj mam czarny i granatowy, w związku z tym po kliknięciu na ten kolor, zwróć uwagę, z zupełnie granatowego, czyli z tego koloru, który tutaj jest zaznaczony jako kolor tła i kolor przedni, będzie przechodził w ten drugi kolor czarny. Dalej mamy takie opcje do wyboru jak biało-czarny i tak dalej, i tak dalej. Ja w tym układzie pozostawię tą tonację pomarańczowo-żółtą. Klikam OK i nasze podstawowe tło jest już gotowe. W tej chwili dobrze byłoby dodać do tego tła jakiś tytuł. A więc klikam tutaj w narzędzie, klikam tutaj w literkę T, w takie narzędzie do pisania i mniej więcej zaczynając od środka, tu jeszcze ustawię, aby tekst był rozpisywany od środka na zewnątrz, więc klikam mniej więcej tutaj na środku i wklejam tekst. Moja, a tu jeszcze poprawię troszeczkę, moje ulubione teksty to Moja pierwsza strona. Moje ulubione teksty to takie, gdzie każde słowo zaczyna się wielką literą, ale to oczywiście jest rzecz gustu. W tym miejscu tutaj jest narzędzie, które odpowiada za zarządzanie całą czcionką, więc w tym momencie muszę zmienić czcionkę na większą, ponieważ ta jest za malutka. I jest już moja pierwsza strona, napis gotowy. Zmienię jeszcze czcionkę na zupełnie inną, powiedzmy na taką. O, ta będzie ładna. Przesunę ją troszeczkę w tą stronę. I o, do tej strony, bo jeszcze tutaj dojdzie jedno narzędzie po lewej stronie, w związku z tym ona będzie, ten napis będzie tak bardziej z prawej strony i w tym momencie dobrze jest, a w tej chwili ten napis nie podoba mi się, jest taki zbyt ciemny do całości, w związku z tym zmienię jego kolor. Aby zmienić kolor, wystarczy kliknąć tutaj na kolor tego napisu, a przesunę to okno sobie w tę stronę <clears throat> i pobiorę kolor właśnie z samego tła. Gdziekolwiek klikniesz tym probierzem, taki kolor, zwróć uwagę, że już kolor tej czcionki się zmienił. A ja jeszcze go tylko delikatnie troszeczkę użyję ciemnego. Aby użyć ciemnego, tutaj zwróć uwagę, jest paleta całego koloru, gdzie w tym miejscu jest zaznaczona główna kolorystyka, a tutaj możesz dobrać odpowiednie tony tej barwy i myślę, że w takim układzie to już pozostawię. Jest napis gotowy i to, co w tej chwili można jeszcze zrobić, to również moje ulubione narzędzia. W tej chwili tutaj jeszcze wrócę do warstw. Są dwie warstwy. Jedna warstwa jest właśnie związana z tłem. Zwróć uwagę, jeśli kliknę w to oko, to tło się wyłączy, a druga warstwa to jest nasz tekst. I klikając znów dwukrotnie, tak jak wcześniej to robiłem, na tą warstwę z tekstem, zwróć uwagę, po lewej stronie tego nowego okna mamy tutaj kilka narzędzi. I przede wszystkim pierwsze narzędzie, również moje ulubione, to jest cień. Po kliknięciu na to narzędzie zwróć uwagę, co się dzieje tutaj z tym tekstem. Klikam i pojawił się cień. Można również zrobić ten napis taki jak gdyby wklęsły, czyli jak gdyby taki wypalony. A można dołożyć do tego troszeczkę takiego białej otoczki lub też zupełnie wybrzuszenia w momencie, kiedy zrobię, przepraszam, wybrzuszenie jest z tej strony. O. Ale ja pozostawię to w takim układzie i tutaj dołożę jeszcze obramowanie tego naszego napisu z rozmiarem 1 i powiedzmy, że to może już w takim układzie pozostać. Klikam OK, jest już napis gotowy. I w tym momencie jeszcze chciałbym do tego napisu dołożyć jakiś znak graficzny. Wcześniej ściągnąłem z internetu taki standardowy jakiś młotek, który w tej chwili sobie powiększę. Aby powiększyć, trzeba kliknąć klawisz Ctrl i wciskamy klawisz plus, wtedy ten obrazek się powiększy. Klikając na różdżkę, klikam w białe pole i wtedy zwróć uwagę, że zostały zaznaczone pewne krawędzie. Teraz klikam na odwrotność zaznaczenia. W tej chwili mam zaznaczony już sam młotek. Używając klawisza Ctrl i C, czyli kopiuję, przechodzę do naszego napisu, Ctrl V, mam młotek już wklejony. Ten młotek przeniosę sobie w to miejsce i będę chciał go jeszcze zmniejszyć do takich rozmiarów. Zatwierdzam klawiszem Enter. <clears throat> Jest młotek, jest jakiś znak graficzny dołożony. I zwróć uwagę na jeszcze jedną rzecz. Znów klikając prawą stroną na tą warstwę, mam możliwość dołożyć cień do tej naszej grafiki, jak również kolor. I ten kolor, ja się posłużę dokładnie tym samym kolorem, tutaj w tym momencie klikam na barwę koloru i ten kolor pobieram z napisu. Klikam OK, jest już w tym samym kolorze i również do niego dołożymy obramowanie tego naszego tekstu, tego naszego obrazka, nie tekstu, przepraszam, i jest już w takiej postaci gotowy. Moja pierwsza strona jest zaznaczona, już ma jakiś wygląd. W tej chwili to, co robię, to jest plik, zapisz jako. Ja to zapiszę tutaj na pulpicie jako logo, obrazek w postaci zdjęcia, zapisz. Pojawi nam się tutaj informacja, w jakiej jakości ma się ten obrazek zapisać. Klikam OK i jest już obrazek gotowy. W jaki sposób on będzie wyglądał po załadowaniu na stronę? Zwróćmy uwagę. Teraz tutaj muszę wyszukać tego naszego logo, jest i wyślij na serwer. Przytnij, opublikuj i nasze logo jest już gotowe.
Ten poradnik przeznaczony był dla osób początkujących, w związku z tym osoby, które mają dużo większą wiedzę w zakresie pracy z Photoshopem, mam nadzieję, że pomogą mi tutaj swoim komentarzem, być może podpowiedzą jeszcze jakieś możliwości, które można wyciągnąć za przeproszeniem z Photoshopa. Natomiast myślę, że dla zupełnie początkujących ten poradnik chociaż w jakimś stopniu komukolwiek się przyczyni do użytku. Na dzisiaj to tyle. Do następnego razu. Pozdrawiam, Irek Wróbel, WordPress dla początkujących.pl.